Poprosić naszych księży, księdza Piotra i Waldemara o poświęcenie tablicy pamiątkowej, którą ufundował nam pan Dominik Otki z rocznicy dziesięciolecia naszego gimnazjum i pięciolecia nadania szkole imienia właśnie Noblis tymże patronom.
Ja mam kamerę.
Jest to taki symbol, ale też element wychowawczy. Prosiłabym o teraz poświęcenie i takie symboliczne przecięcie wstęgi, do której poprosiłabym pana wójta i darczyńcę, czyli pana Dominika. Za chwilę. Nie, to poświęcenie.
Pomożenie nasze w imieniu Pana, stworzył niebo.
Który stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Boże, Twoje słowo uświęca wszystko, a Twoja obecność błogosławi. Wlej swoje błogosławieństwo na tę rzecz i spraw, niech każdy, kto będzie przy niej przechodził i na nią spoglądał, błogosławi temu miejscu, a swoją wdzięcznością obejmuje tych wszystkich, którzy przez swój trud i pracę tutaj starają się godnie wyznawać Twoje święte imię. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Kawałek na chodniku. Mi jeszcze przypadło, tak? Symbolicznie. Zapraszam gości, młodzież.
Stoimy.